Witam Was serdecznie w celi śmierci. A właściwie to niezupełnie jeszcze w celi śmierci, decyzja dziś bowiem należy do Was. Opowiem Wam historię o człowieku, który odsiadując dożywotni wyrok za brutalne morderstwo, bestialsko zabił współwięźnia, okaleczając go w barbarzyński sposób. Sąd w tej chwili rozprawia nad tym, czy Jaime Osuna, bo o nim mowa, ma zostać postawiony przed ławą przysięgłych, gdzie najprawdopodobniejszą karą będzie śmierć. Dla wielu, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, gdzie rozgrywa się cała ta akcja, to jest kwestia oczywista i nie ma o czym dyskutować. A dla Was? Czy Wy skazalibyście Jamiego na karę śmierci? A jak nie, to jaka kara byłaby dla niego adekwatna? Posłuchajcie i dajcie znać w komentarzach. Zacznę dzisiaj z innej beczki i troszkę chronologicznie poskaczę po życiu Jamiego, a to dlatego, że ciekawa jestem waszej reakcji pod koniec tego odcinka. W 2011 roku 23-letni Jamie, i tutaj od razu też sprostowanie, Jamie jest pochodzenia latynoskiego i to imię w oryginale powinno się czytać Jaime, ale on sam przedstawia się jako Jamie, więc tak będę kontynuować. A zatem 23-letni Jamie został aresztowany pod zarzutem morderstwa 37-letniej Yvette Peña. Był ostatnią osobą, która 8 listopada 2011 roku widziała Yvette żywą. Jej ciało zostało odnalezione w pokoju numer 19 motelu El Morocco przy Golden State Avenue w Kalifornii w USA przez jednego z pracowników tegoż motelu. To, co zobaczył, przeraziło go niemiłosiernie. Martwa kobieta miała zakneblowane usta, a z jej pleców wystawały powbijane szpikulce. Policja ustaliła, że Yvette, matka szóstki dzieci, najmłodsze z nich miało zaledwie 6 lat, była przed śmiercią torturowana i umarła wskutek obrażeń, licznych dźgnięć, uderzeń tępym narzędziem i podduszenia. Policja złapała i aresztowała Jamiego jedynie kilka dni po odnalezieniu zwłok. Jak do tego doszło? Jak odnaleźli go w tak szybkim tempie? 8 listopada, a więc w dzień morderstwa, ale jeszcze rankiem tego dnia, na policję zgłosiła się Joelle Castellano, była żona Jamiego. Była roztrzęsiona i zawiadomiła funkcjonariuszy, że odebrała właśnie telefon z pogróżkami od swojego byłego męża. Terroryzował ją nie od dziś. Jeszcze kiedy byli małżeństwem, znęcał się nad nią fizycznie i psychicznie.
Poznali się w dosyć nietypowym kontekście, albowiem Jamie był gościem na urodzinach 16-letniego syna Joelle. Joelle miała wtedy 39 lat, a Jamie 21. Alkohol lał się strumieniami i Jamie i Joelle zaczęli ze sobą flirtować. Nie minęło wiele czasu, bo jeszcze na tej samej imprezie Jamie zaprosi Joelle do hotelu w wiadomych celach. Kobieta zgodziła się i spędzili ze sobą noc. I tak Joelle zaszła w ciążę po tej właśnie przygodzie. Kiedy Jamie dowiedział się o ciąży, był ku zdziwieniu Joelle w niebo wzięty. Od razu zasugerował, że powinni się pobrać, zanim jeszcze ich potomek przyjdzie na świat. Ślub odbył się w kilka miesięcy później, a wesele skromne, ale uroczyste było u babci Jamiego, w jej domu. Jamie bardzo skrupulatnie dobierał dekoracji, upewniając się, że wszystko zsynchronizowane będzie kolorystycznie. No, ale niestety ta, zdawałoby się, sielanka nie trwała długo. Jamie bardzo szybko stał się kontrolujący, a wkrótce zaczął terroryzować Joelle fizycznie i psychicznie. Bił ją, groził jej dzieciom, ukradł popioły jej matki, które trzymała w domu i nigdy ich jej nie zwrócił. Po narodzinach ich synka Joelle znalazła w sobie na tyle siły, że zadzwoniła na policję. Jamiego pod zarzutem stosowania przemocy domowej aresztowano, ale po kilku dniach był już wolny i z powrotem w domu. I bardziej rozwścieczony niż zwykle. Wziął 7-letniego synka Joelle i zaczął bić go na oczach przerażonej kobiety. Było to tym bardziej przerażające, że robiąc to nie spuszczał wzroku z Joelle. Jej synek był dla niego tylko narzędziem, instrumentem, który służył do zadania bólu kobiecie. Ciarki przechodzą po plecach, kiedy myślę o tym zdarzeniu. Jamie rysuje się tu nam jako mroczny potwór. Joelle na szczęście po tym zdarzeniu rozstała się z Jamiem, ale on wciąż ją prześladował. Nie mógł znieść tego, że go odrzuciła. I właśnie 8 listopada 2011 roku zadzwonił do niej i powiedział, że jeśli interesuje ją, co się z nią stanie, to niech ogląda tego dnia wiadomości, zwracając uwagę na reportaż motelu El Morocco. Zwłoki Yvette Peña odnaleziono nazajutrz. W ten sposób policja szybko ustaliła, kto stoi za bestialskim mordem Yvette. Aresztowany Jamie nie przyznawał się początkowo do winy, tłumacząc, że owszem, w motelu był, ale Yvette nie zabił. Poszedł do niej, jako że była prostytutką, a ponadto sprzedawała metamfetaminę, którą zażywał Jamie.
Dowody przeciwko Jamiemu były jednak druzgoczące i żeby uniknąć kary śmierci, Jaime przyznał się w końcu do czynu w roku 2017, godząc się tym samym na karę dożywotniego więzienia bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Jaime karę odsiadywał w więzieniu stanowym Kalifornii Corcoran. Miał tam pojedynczą celę, ze względu na to, że często wdawał się w bójki i był bezwzględny wobec współwięźniów, okaleczając ich, jeśli miał taką sposobność. A raz nawet został ponownie postawiony przed sądem pod zarzutem usiłowania morderstwa po tym, jak napadł jednego z więźniów. Zalecenie wtedy brzmiało, że Jamiego Osunę powinno się przenieść do zakładu psychiatrycznego. Do tego jednak nigdy nie doszło. Jaime stwarzał też różne inne problemy. Był napastliwy, w tym werbalnie, do strażników. Raz oblał jednego krwią, którą uzbierał do pojemnika. Na jego twarzy natomiast pojawiały się coraz to liczniejsze tatuaże, włącznie z pentagramem na czole. Zastanawiam się, czy waszym zdaniem kara dożywotniego więzienia, po tym co usłyszeliście do tej pory, jest adekwatna? Słuchajcie dalej. 7 marca 2019 roku niejaki Luis Romero, również odsiadujący karę dożywotniego więzienia, ale z możliwością przedterminowego zwolnienia, zostaje przetransferowany z więzienia Mule Creek State Prison do więzienia Corcoran. Jakimś cudem, i tu doszukiwać się można nie cudu, a premedytacji strażników. Niejednokrotnie słyszy się o tym, jak strażnicy pozwalają innym więźniom na wymierzanie sprawiedliwości, nazwijmy to w cudzysłowie, ale to tylko teoria spiskowa, pozostanę więc przy cudzie. A zatem jakimś cudem Romero trafia do celi, przepraszam, nie do celi śmierci, do celi z Jaimiem Osuną. Dzień 8 marca 2019 roku spędzają zatem w tej celi razem. Ale chyba im się ten dzień nie najlepiej układa, bowiem już 9 marca o godzinie 7:30 rano strażnicy więzienia dokonują makabrycznego odkrycia. A mianowicie w celi z Jaimiem Osuną leży bezgłowe ciało Luisa Romero. Jaime odciął mu głowę. Ale zanim to zrobił, torturował współwięźnia. Romero miał na ciele liczne rany kłute, odcięte prawe ucho, wydłubane oczy, w tym lewe oko jeszcze przekłute do tego, podźgany kręgosłup, nacięte usta, tak jakby Jaime chciał powiększyć mu uśmiech na wzór swojego tatuażu, wyjęte żebra, część żeber, usunięte lewe płuco. Jakby to nie było jeszcze wystarczająco zatrważające, to na dodatek Jaime Osuna zrobił sobie z różnych części ciała i narządów ciała Romero naszyjnik, który miał na sobie o poranku 9 marca.
Biegli sądowi szacują, że 44-letni Romero był przytomny przez przynajmniej część tego sadystycznego epizodu. Jaime trafił ponownie przed oblicze sądu. Prokurator bezwzględnie żąda kary śmierci. Opinia publiczna w dużej mierze również. Zgadzacie się? Czy sprawiedliwa jest jakakolwiek inna kara? Czy ma sens jakakolwiek inna kara? Jaime chełpi się swoim czynem i mówi, że zawsze będzie zabijać, że zabijanie jest jak nałóg, że zabicie człowieka to coś wyjątkowego, lepsze niż narkotyki, lepsze niż seks z najpiękniejszą kobietą. A zatem czy dla Jamiego nie pozostaje jedynie kara śmierci? Sąd, przed którym stanął Jaime, nie był pewien i zlecił jego badanie psychiatryczne. Jaime nie wyraził jednak na nie zgody i uparcie milczał, mówiąc tylko prosto, że jest winny. Aktualnie biegli sądowi starają się więc nakreślić opinię psychiatryczną na temat Jamiego na podstawie dostępnych akt i dokumentów. Czy Jaime jest poczytalny? A jeśli nie, to nie może zostać skazany na karę śmierci, tylko zostanie przeniesiony na stałe do ośrodka psychiatrycznego. Okaże się to już za miesiąc, w sierpniu 2020 roku, a przynajmniej wtedy rozpocznie się na nowo proces Jamiego. Okaże się wtedy właśnie, czy biegli proponują sądowi opcję taką, że Jaime jest poczytalny i może stanąć przed sądem, wobec czego odbędzie się proces, czy jest niepoczytalny. Na wstępie powiedziałam, że chronologicznie troszkę poskaczę. Zapraszam Was więc na kilka zdań o dzieciństwie Jamiego Osuny. Jaime urodził się 3 lipca 1988 roku i dorastał we wschodniej części miasta Bakersfield w Kalifornii. Jak sam wspominał, coś co również często przytacza jego matka, nigdy nie został zaakceptowany przez najważniejszych mężczyzn w swoim życiu. Ojca, ojczyma ani dziadka. Ojciec Jamiego opuścił rodzinę, gdy Jaime był jeszcze mały. Szczerze mówiąc, to nie jestem pewna, czy go znał. Matka Jamiego związała się z innym partnerem, którego poślubiła i mieli razem dzieci. Był to ojczym Jamiego, który był zarazem kochającym, troskliwym ojcem dla dwójki swoich dzieci, ale bezlitosnym oprawcą dla Jamiego i jego brata, którzy byli dziećmi pierwszego męża jego obecnej partnerki.
Dziadkowie chłopców zabrali do siebie brata Jamiego, ale nie jego samego, jako że podobnież dziadek, cytuję, nie lubił chłopca. Dziwne. Jak można nie lubić małego, 5-letniego dziecka, bo tyle lat wtedy właśnie miał Jamie, kiedy dziadkowie zabrali do siebie jego brata. I to do tego stopnia, że pozwala się mu zostać i tkwić w domu, gdzie stosowana jest wobec niego przemoc. A przemoc to była okrutna, zarówno w sensie fizycznym, jak i umysłowym. Kiedy Jamie miał 5 lat, ojczym przywiązał go do drzewa i wychłostał. Przez bardzo długi czas Jamie nie mógł jeść przy stole. Kazano mu siedzieć przy tym stole i patrzeć, jak jego rodzeństwo je, a on sam siedział głodny. Potem rzucano mu resztki na podłogę, z której musiał je zjadać. Raz ojczym wyrzucił go z domu w deszczu, w zimnej pogodzie, na dwór, na boso. Jamie płakał, walił do drzwi i błagał, błagał, by oprawca wpuścił go do domu. To jest naprawdę niewyobrażalne. Wyobraźmy sobie małe dziecko, które jest zdesperowane i chce ciepła i chce poczucia bezpieczeństwa i wali do drzwi i krzyczy, żeby wpuścić go do domu. Nic z tego. Ojczym poszedł na górę do łazienki znajdującej się tuż nad wejściem i tak trzasnął oknem, że szyba spadła na Jamiego na dole. Cały poraniony musiał zostać zabrany do szpitala i poszywany. Takich zajść było wiele. Okrutne traktowanie było na porządku dziennym w życiu małego chłopca, który, jak opisują go jego byli nauczyciele i rodzeństwo, był ciepły, kochający, pokorny i zawsze uśmiechnięty. Jamie opowiadał kiedyś swojej żonie, to znaczy wtedy jeszcze żonie, byłej żonie, że gdy był mały, często modlił się do Boga, żeby przerwał jego cierpienie, ale Bóg nigdy mu nie odpowiedział. Jamie wyznał jej też, że to chyba wtedy właśnie stracił umiejętność odczuwania empatii. Zaskakujące? Chyba nie. Zastanawiam się, czy nadal osądzacie Jamiego w ten sam sposób, co na początku filmu. Jeśli uważaliście, że odpowiednią karą była kara śmierci, co myślicie teraz? Powiem wam, że ja osobiście uważam, że bez względu na to, na jaką karę skazany zostanie Jamie, jakąś karę oczywiście musi ponieść, to na równi z nim powinni zostać skazani jego ojczym i matka.
Ojczym, no to z wiadomych oczywiście względów, a matka, która z pewnością sama była ofiarą oprawcy, miała jednak za zadanie chronić własne dzieci. Moim zdaniem to właśnie ojczym i matka stworzyli potwora. Zgadzacie się ze mną? A może nie? Dajcie znać w komentarzach. Ze swojej strony dodam jeszcze, że będę śledzić sprawę Jamiego i dam Wam znać, jak coś się okaże. A tymczasem żegnam się z Wami. Spotkajmy się niebawem w kolejnej celi śmierci.